Nie lubimy chińskich klocków, ale lubimy chiński, bo jest z nami oczami sinologa.
大家好。
Cokolwiek to znaczy, <laughs> sprawdzimy, czy wiem, jakie zestawy klocków Lego mam u siebie w klockowni.
Kurde, jaki ty masz tu wybór, stara. Dobra, e, szybko.
Zapraszam częściej.
Brzmi tak.
O, duży, duży.
Dobra, i stara, e, to jest 哈利波特。哈利波特。呃，这就是一个男生，非常有名的。OK，嗯，tak?
Mhm, o tak, wszystko i tak.
Mhm. To jest najważniejsza rzecz teraz. 他是一个巫师。巫师。
Ma uszy?
Nie!
Poproszę trochę podpowiedzi po polskiemu.
Dobrze, to jest taki chłopiec, który jest innym chłopcem niż inne dzieci i jest taki
Czy mówisz dalej, już mówisz po polsku, czy dalej po chińsku?
po polsku i jest magiczny. <laughs>
A, okej, dobra, czyli Harry Potter.
Dobrze, Harry Potter.
Super.
O Jezu, Harry Potter, nie Harry, Harry Potter.
Harry, faktycznie, Hollywood, Hollywood, a.
Harry Potter.
Hollywood.
Close enough. Bardzo ładnie.